Jakie budynki w Polsce najpilniej wymagają termomodernizacji i dlaczego?
Zdecydowanie domy jednorodzinne. Jest ich ponad 5 milionów w naszym kraju, mieszka w nich połowa Polaków. I niestety 3/4 z nich ma bardzo niski lub niski standard energetyczny. Wymagają więc modernizacji. Dodatkowo 1/3 z nich jest ogrzewana przestarzałymi kotłami na węgiel. Jest też istotna kolejność wykonywanych prac, dlatego że sama wymiana źródła ciepła bez poprzednich prac kompleksowej modernizacji może okazać się nieskuteczna, dlatego że doprowadzimy do przewymiarowania źródła ciepła, więc inwestycja okaże się zarówno technicznie, jak i ekonomicznie niewystarczalna. Pamiętajmy, że na dziś niestety tylko około 1% budynków w Polsce jest naprawdę oszczędne energetycznie.